Co powiecie na ekspres z dziesiątkami kaw, w tym mlecznych? No nie, to już było. Co powiecie na ekspres, który robi kawę na zimno? Na kanale też takie modele widzieliśmy. Ale co powiecie na ekspres, który przygotowując napoje mleczne, infuzuje piankę syropami? No to jest interesująca sprawa, prawda? To właśnie jest Jura J10. Model zaawansowany od szwajcarskiego producenta. Zapraszam do materiału. Ogólnie rzecz biorąc, to ten ekspres prezentuje się naprawdę dobrze. Szwajcarzy jak już coś wyprodukują, to wiedzą, co zrobić, żeby wyglądało dobrze. Kolor Piano Black, połączenie czarnego połyskliwego materiału sprawia, że całość wygląda elegancko. Chociaż ja bym wolał jednak mimo wszystko matowe elementy z tworzywa, bo to się trochę rysuje. Ale to widać najlepiej tak naprawdę tylko w oku kamery, a nie na żywo. Wzrok przykuwa za to duży dotykowy wyświetlacz, ponad 4 cale. Przy jego pomocy łatwo w zasadzie jednym kliknięciem można przygotować sobie dowolną kawę, wyczyścić ekspres, można również przytrzymać, żeby zmienić parametry kawy. Ogólnie rzecz biorąc, to jest intuicyjny sposób obsługi, taki, który możemy kojarzyć ze smartfonami. A do telefonów jeszcze wrócę. Ekspres ma również ruchomą wylewkę kawy. Można dopasować jej wysokość do małej filiżanki albo wyższej filiżanki, na przykład pod latte macchiato. Również rusza się wtedy wylewka mleka i trzeba tutaj dodać, że chciałbym, żeby jednak schodziła nieco niżej, bo mamy na przykład taki sposób parzenia jak cortado, czyli to jest takie espresso z dodatkiem mleka i zazwyczaj jednak filiżanki typu espresso są zbyt małe do takiej wylewki, a śmietana spieniona lubi na różne strony pryskać. Z drugiej strony jest tutaj bardzo ciekawa funkcja, to znaczy Coffee Eye. I ogólnie rzecz biorąc chodzi o to, że ten ekspres ma podświetlenie kolorowe, które zmienia swój kolor wtedy, kiedy rozpozna, że podstawiliśmy w odpowiednie miejsce kubek pod wylewkę. Dodatkowo na ekranie pojawią się informacje o kawach czarnych do wyboru. Jeżeli szklanka będzie pod wylewką do kaw mlecznych, ale wybierzemy czarną, ekspres nie pozwoli nam popełnić tego błędu. Fajna sprawa, funkcjonalna i to po prostu dobrze wygląda. Podoba mi się też to, że pojemnik na wodę znajduje się z boku, a nie z tyłu, bo łatwiej go wymieniać. Mieści 1,9 litra wody i ma także filtr. W ramach systemu filtrowania IWS filtry Claris Smart Plus same komunikują się radiowo z ekspresem, po to, żeby dać mu znać, że już wsadziliśmy ten filtr do środka pojemnika na wodę, ale również po to, żeby dać znać, że trzeba w końcu filtr wymienić. No i ekspres w efekcie poinformuje o tym nas. A w ogóle to jest tutaj też całkiem pojemny i jak na taki domowy model zbiornik na ziarna. Mieści 280 gramów. Jest oczywiście też wsyp na kawę mieloną, jak ktoś lubi kawę mieloną parzyć, ale ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o te ziarna, to jest tutaj też stalowy żarnowy młynek PAG2+. To ogólnie rzecz biorąc pod jednym względem zaawansowany młynek, to znaczy ekspres daje znać przy wybranych przepisach, że trzeba ręcznie zmienić poziom zmielenia ziaren po to, żeby wydobyć jeszcze większy aromat. Fajna sprawa I w wersji Z10 bodajże, z tego co wiem, droższej o parę tysięcy złotych, również zautomatyzowana. Tutaj trzeba robić to ręcznie. No i ten ekspres do parzenia kawy również wykorzystuje inne technologie zwiększające jej aromat. Na przykład proces ekstrakcji pulsacyjnej. Ekspres pod dużym ciśnieniem przepuszcza przez te zmielone ziarna kawy wodę po to, żeby wydobyć jeszcze większy aromat i zdaniem producenta lepszą kremę w espresso. I to się udaje, tak zaspoileruję kolejną sekcję. Jest też oczywiście inteligentny system wstępnego zaparzania, czyli preinfuzja przy pomocy odpowiednio dobranej do przepisu ilości ziaren kawy oraz wody. Wszystko po to, żeby uzyskać lepszy aromat kawy. Jeżeli szukacie ekspresu, który przygotuje Wam naprawdę dużo różnych kaw, no to wybierzcie Jurę J10. Jura J10 ma 42 różne specjały w swoim menu do wyboru. No nie do końca. Tak naprawdę kwestia jest taka, że producent liczy również różnego rodzaju zmienione ustawienia. Bo ogólnie to każdą kawę można spersonalizować. Przy pomocy wyświetlacza możemy wybrać na przykład moc, ilość wody, ilość mleka, ale również możemy wybrane funkcje włączać przy wybranych kawach. Dajmy na to extra shot, czyli dodatkowy wystrzał kofeiny, idealny wtedy, kiedy chcemy rozpocząć dzień z buta. Ale przy niektórych kawach, na przykład espresso czy kawie zwykłej, można również włączyć podwójne parzenie, po to, żeby zrobić od razu dwie kawy, na przykład jedną dla partnera, partnerki lub gościa. Pośród przepisów znajdziecie różne klasyki. Jest oczywiście espresso, jest americano, jest nawet lungo. Są też bardziej specjalne kawy, dajmy na to mleczne. Cortado, latte macchiato, cappuccino, a nawet flat white. Co najlepsze, ten ekspres ma również funkcję parzenia kawy na zimno. To jest super sprawa na ciepłe letnie dni. No i finalnie kwestia cold brew, czyli takiego elementu, który faktycznie, jeżeli jeszcze nie przykuła Was sama kwestia tego, że możecie przygotować podwójne espresso, latte macchiato. No ja tutaj mam americano, czyli mocną, ale rozwodnioną kawę, która została przygotowana właśnie w formie cold brew. I jak to działa? Ekspres parzy pulsacyjnie kawę przy użyciu zimnej wody. Przetłaczana pod ciśnieniem przez zmielone ziarna wyciąga orzeźwiające, owocowe aromaty z kawy. Wybrane kawy można przygotowywać w wersji cold brew, również mleczne. Producent podkreślał, że taka kawa nie ma w ogóle wyczuwalnej goryczki. I faktycznie jest delikatna kwasowość. To na pewno taka charakterystyczna dla kawy. Wyczuwalne są nuty palone. Gdzieś tam na finiszu jakieś ciemne owoce. Jeżeli chodzi o sam napar, no to on jest po prostu chłodny. Nie jest jakoś lodowato zimny. Na rynku są ekspresy, które przygotowują cold brew nie tylko w formie takiej pulsacyjnej, ale również z doradzaniem, żeby wrzucić do kawy również na przykład kostkę lodu. Wtedy mamy kawę, powiedzmy, mrożoną. I ja tutaj mam kostkę lodu. Mogę sobie wrzucić i będzie od razu chłodniej. I moim zdaniem to jest bardzo fajny, orzeźwiający napój, który sprawdziłby się na przykład latem albo zimą, jak ktoś bardzo lubi chłód. Szkoda, że nie ma funkcji profili, chociażby dwóch, bo mamy ekspres, który przygotowuje wiele różnych kaw, których parametry możemy zmieniać w zasadzie w każdej chwili.
Ale nie ma opcji na to, żeby zapisać pod określoną osobę jej ulubiony rodzaj kawy. No bo wiecie, takie leciutkie latte macchiato kontra bardzo mocne espresso doppio. Często zdarza się taka dychotomia. Z jednej strony mamy osobę, która lubi siekiery, a z drugiej lekkie kawy.
Pewnym obejściem jest powielenie napojów o różnych nazwach. Można mieć na przykład kilka wariantów cappuccino z imieniem każdego domownika.
No i w ogóle to pogadajmy jeszcze o espresso, czyli takim sztandarowym wyborze, jeżeli chodzi o małe czarne kawy. No i taki główny standardowy test, jeżeli chodzi o te ekspresy w redakcji, czyli oczywiście test espresso. No i tutaj od razu widać, że pianka, którą wyprodukował ten ekspres, po pierwsze była bardzo, bardzo gęsta. Akurat zrobiłem test podwójnego espresso, ale zasada jest mniej więcej taka sama. Zasadniczo pianka była gęsta, utrzymuje się do teraz, pomimo tego, że już minęło parę minut od tego, kiedy ekspres przygotował to espresso. Dodatkowo jest raczej jasna, miejscami ciemniejsza, ale skręca raczej w stronę takich przyjemnych kolorów, powiedziałbym, że ciemnego beżu. Body tego espresso na pewno nie jest jakoś szczególnie ciężkie, ale też nie jest bardzo wodniste. Trzeba pamiętać, że jednak ustawiłem nieco wyższy poziom zmielenia. Dodatkowo również ustawiłem także wyższy poziom ekstraktu. To jest mocniejsza kawa, dlatego taka ciemna. Na pewno po przygotowaniu ten napar z espresso był bardzo aromatyczny. Czułem raczej takie, wiecie, no palone zapachy, jak to przy kawie, nieco orzechowość, takie nuty powiedziałbym, że bardziej zmierzające w stronę kawa pachnie jak kawa, prawda? W większości przypadków. Wiele zależy od tego, jaką kawę kupujecie. Najbardziej ekstrawagancka technologia w Jura J10 to moim zdaniem Sweet Foam. I ogólnie rzecz biorąc chodzi o to, że ten ekspres może przygotować infuzowaną mleczną piankę. Na przykład jakimś syropem waniliowym, lawendowym czy rumowym albo kokosowym. O, na pewno jest taki syrop. Ja nie miałem syropu, więc musiałem przygotować go ręcznie i też się da to zrobić i też to będzie działać. Wystarczy trochę wody, cukru, odrobina wanilii i mamy prosty syrop, który trzeba zapakować do pojemnika. W zestawie dostajesz dwa małe pojemniczki napełniane syropem i ekspres, przepuszczając przez te pojemniczki mleko, również infuzuje pianę. Latte macchiato, czyli klasyczny mleczny drink kawowy. Coś, co ludzie po prostu lubią i zamawiają, czy to w wszelkiego rodzaju kawiarniach, czy kiedy ja mam na testy jakiś ekspres, no to właśnie o to pytają. I jeżeli chodzi o latte macchiato z tej maszyny, to jest dobre. Bardzo drobne pęcherzyki powietrza są w tej piance. Widać, że to jest bardzo równomiernie zrobiona i dosyć gęsta pianka. Oczywiście można to w jakiś tam sposób kontrolować, wydłużając na przykład czas spieniania mleka, zmniejszając ilość ekstraktu kawowego. Natomiast też bardzo klarowna i długo utrzymująca się jest ta Separacja pomiędzy warstwą mleka, warstwą kawy oraz warstwą pianki właśnie. Wcześniej zrobiłem również sobie wersję latte macchiato z syropem i muszę przyznać, że wersja z syropem była o tyle ciekawsza, że ta pianka sama w sobie była bardzo słodka. Ja preferuję jednak mimo wszystko, żeby latte macchiato w całości było słodkie, ale to wiadomo, to można sobie też syropu dolać wręcz do środka szklanki przed nalaniem kawy. Natomiast spróbujmy. Pianka jest drobnopęcherzykowa i widać, że utrzymuje się dłużej, natomiast sama w sobie jest bardzo delikatna. No nic w tym dziwnego. Kiedy mamy do czynienia z pianką o tak drobnych pęcherzykach, to jasne jest, że każdy z tych bąbelków będzie dużo szybciej pękał. I wiadomo, to oznacza głównie tyle, że kawa jest dosyć lekka pod językiem, co jest na pewno zaletą, kiedy mówimy o kawach mlecznych. No bo nie chcemy się tak zatuszyć tą kawą mleczną, co nie? Myślę, że to po prostu porządna kawa mleczna. Na zakończenie bardzo ważna kwestia, to znaczy kwestia aplikacji. No bo ten ekspres, jak przystało na nowoczesny sprzęt, może również współpracować z aplikacją. W zestawie dostałem już wpięty nadajnik Wi-Fi Connect i to jest coś, co w wielu ekspresach producenta trzeba dokupić, żeby móc łączyć ekspres z aplikacją w telefonie. Aplikacja J.O.E. W zasadzie łatwo telefon tak naprawdę sparować z tą maszyną i to daje dostęp do wielu przydatnych rzeczy. Z poziomu telefonu przede wszystkim można łatwo kontrolować parametry przygotowanego napoju. Można go sobie przygotować zdalnie, na przykład siedząc w biurze albo w sypialni rano i mając już podstawiony kubek. Można też zakolejkować kilka różnych kaw pod rząd. I to jest naprawdę fajna opcja wtedy, kiedy ktoś przychodzi w gości. W dodatku również z poziomu ekspresu dostajemy dostęp do różnego rodzaju powiadomień dotyczących tego, czy filtr jest ciągle ok. Są również powiadomienia dotyczące bardziej poważnego czyszczenia, bo ekspres sam się czyści automatycznie, ale dodatkowo ma również takie bardziej zaawansowane czyszczenie, na przykład układu mlecznego i to już wymaga akcesoriów. A skoro o tym mowa, to z poziomu aplikacji można również kupować w sklepie różnego rodzaju zużywalne dodatki, na przykład filtry. Jeżeli macie jakieś pytania, no to koniecznie zadajcie je poniżej. Jak coś, to w opisie znajduje się link prowadzący do tego produktu. To była płatna współpraca, ale nikt nie wpływał na moje opinie. Prosiłbym Was również o to, aby zajrzeć na przykład na social media, na Facebooka, grupę testerzy wideotestów, na Instagrama, na TikToka. Warto, bo tam trafiają powiadomienia o najnowszych odcinkach. To do zobaczyska!